Cześć, wredna Sylwio. Siemaneczko.
Cześć!
Siemaneczko. Pistolet do kleju z Leroy Merlin, 30 zł. Jeden z najtańszych na 11 mm kleje. No i co, no szybka recenzja, bo nam potrzebny do wyciągania wgnieceń. Mogłem zdjęcia zrobić przed, nie?
Mogłeś.
Później postaram się nadrobić jakoś te zdjęcia. Kabel bardzo krótki. Przystawka będzie całkiem stabilne. No i co? Wkładamy klej, włączamy do kontaktu i będziemy patrzeć, działać, obserwować, używać i oceniać. Na chwilkę podłączyliśmy, nie wiem, minuta, dwie minęły i już sobie klej sam z siebie spływa, także naprawdę trzeba przyznać, że robi robotę. No co, podziałamy, pobawimy się trochę. No i co, zdamy Wam relację. No mamy do podklejenia, jak widzicie, parę punktów. To wszystko będzie obklejone, w ogóle dosyć mocno będzie eksploatowany ten klej. Także zobaczycie, to jest jego jednocześnie zaleta i wada, bo on nie powinien tak sam z siebie pluć klejem. Ale no potraktujmy to w naszym przypadku jako zaleta, bo potrzebujemy naprawdę dużo kleju i w miarę tu i teraz, nie że tam czekamy partiami, bo to ma się trzymać.
Tak, żeby ktoś się nie przeraził, to powiemy tylko, że gdyby tak komuś
Skapnęło, no.
tak, to ten klej bardzo łatwo się...
Tak, odkleję, no odczepię, zwłaszcza od takich powierzchni do materiału, jak się przyczepi, no to już jest naprawdę problem. Tam gdzie włókna są, dobrze wchodzi w te włókienka, ale ogólnie z większości powierzchni naprawdę na spokojnie odczepia się. Dobra. Jak na razie daje radę. Mamy parę punktów poklejonych. Kleiliśmy dwoma rodzajami termika, bezbarwny i czarny. Ten czarny dużo bardziej śmierdzi, jest mocny, ale klej jak najbardziej daje radę. Czy pistolet. Wszystko pięknie ogrzewa. Chwila po wyciśnięciu, chwilę czekamy, znowu jest gotowy do kolejnej warstwy. Jak widzicie, jest już wyłączony, a dalej sączy się klej, także ta dysza naprawdę się dobrze nagrzewa. No i jeszcze ma dużo pracy przed sobą, także pełną relację odnośnie tego pistoletu do kleju dostaniecie i naprawdę nie będzie szanowany. 30 zł Leroy Merlin. No to musi działać. <laughs> Siemaneczko.
Hej!
Widzimy się na podsumowaniu pistoletu do kleju firmy DREL za kwotę 30 zł z Leroy Merlin.
Który wykorzystywaliśmy przy
Usuwaniu wgnieceń, wyciąganiu wgnieceń. Ale nie tylko, bo ja ten klej dokładnie ten sam miałem wcześniej.
i
Bardzo długo służył, tak, przepraszam, pistolet, bardzo długo służył i dawał radę.
pistolet.
I spalił się tylko i wyłącznie z mojej głupoty, ponieważ położyłem go na płasko i nim zapomniałem. No i niestety spaliła się grzałka, ale to tylko i wyłącznie moja wina. Ale bardzo długo chodził i ja go bardzo mocno katowałem. Dlatego
Pistolet z Leroy Merlin za 3 dychy. Super.
minuta, dwie i leje się po prostu jak z kranu. No, naprawdę bardzo dobrze, szybko nagrzewa. Świetna sprawa, trochę krótki kabel jak dla mnie, natomiast wypinamy, kleimy, wpinamy z powrotem, chwila i znowu zagrzany, więc no i co, no dużo zależy od tego, co weźmiecie, nie, do klejenia, bo to dobra, niech leży, bo to głównie <laughs> o to chodzi, zależy jaki tam termik sobie dobierzecie, bo pistolet sam w sobie jest świetny i bardzo go polecamy. I chyba tak, 10 na 10, tak, bez najmniejszego problemu.
10 na 10. Z czystym sumieniem, naprawdę.
30 zł, nie?
Wcale nie trzeba szukać czegoś za nie wiadomo jaką kwotę, 3 dychy i spełnia swoją funkcję.
Mega szybko klei. Tak, bardzo dobrze. Także polecanko. A od nas jeszcze na koniec standardowo subskrybujemy, lajkujemy, klikamy dzwoneczek i do zobaczenia w następnym odcinku.
Udostępniamy, komentujemy i oglądamy. Hej!
Ciao!